Lecznicze właściwości pierwiosnka lekarskiego. Pierwiosnek lekarski działa przeciwzapalnie, przeciwwirusowo, przeciwgrzybicznie, napotnie, ułatwia odkrztuszanie, leczy chore gardło, u nas objęty częściową ochroną. Podobne działanie ma pierwiosnek wyniosły znany z ogródków. Kwiaty i liście zbieramy wiosną, korzenie wykopujemy jesienią. Kwiaty zbieramy z kielichami, a korzenie rozdrabniamy. Surowce rozkładamy cienką warstwą na papierze, suszymy w cieniu w temperaturze czterdziestu stopni. Napotny napar. Łyżkę kwiatów, ziela lub liści zalewamy czterysta mililitrów wrzątku lub gorącego mleka, odstawiamy na dwadzieścia minut, cedzimy, pijemy dwa trzy razy dziennie po sto do stu pięćdziesięciu mililitrów. Inhalacja na zatkany nos. Dwie łyżeczki suszonych kwiatów zalewamy wrzątkiem, parzymy piętnaście minut pod przykryciem, wdychamy nosem dziesięć piętnaście minut. Ekstrakt na gorączkę i przeziębienie. Cztery łyżki kwiatów lub ziela zalewamy szklanką wody, gotujemy pięć minut, odstawiamy na dwadzieścia, cedzimy, dodajemy trzy łyżki miodu, mieszamy. Pijemy po dwie łyżki sześć razy dziennie. Napar dla dzieci, jedna łyżka suszu, zalana szklanką wrzątku, przykryta na piętnaście minut, cedzimy, dzielimy na trzy porcje i dajemy po jedzeniu jako środek wykrztuśny, lekko uspokajający, łagodnie nasenny i wzmacniający. Odwar przeciwkaszlowy. Korzeń pierwiosnka rozdrabniamy, zalewamy dwiema szklankami wody, gotujemy piętnaście minut na wolnym ogniu, ostudzony pijemy dwa razy dziennie, nalewka przeciwkaszlowa. Korzeń pierwiosnka rozdrabniamy, zalewamy siedemdziesięcioprocentowym spirytusem i sto gramów korzeni przypada na pół litra spirytusu. Macerujemy tydzień, cedzimy, pijemy dwadzieścia kropli na jedną czwartą szklanki wody przy kaszlu. Sok na zapalenie spojówek. Świeże ziele lub liście mielimy. Na jedną szklankę surowca dajemy sto mililitrów wody, odstawiamy pod przykryciem na sześć godzin. Cedzimy, dwa razy dziennie przemywamy powieki. Herbatka na bezsenność. Mieszamy pięćdziesiąt gramów kwiatów pierwiosnka, dwadzieścia pięć gramów lawendy, dziesięć gramów dziurawca, piętnaście gramów szyszek chmielu, pięć gramów korzeni kozłka. Łyżeczkę do herbaty mieszanki zalewamy gorącą wodą, parzymy trzy minuty do naciągnięcia. Ciepły napój pijemy małymi łykami przed snem.
Domowe sposoby na ból zęba. Płukanka octem jabłkowym. Do szklanki ciepłej wody dodajemy łyżeczkę octu i płuczemy usta przez dziesięć do piętnastu sekund co godzinę. Żucie goździków. Dwie kropelki olejku goździkowego połączymy z jedną czwartą łyżeczki oliwy i obkładamy tym bolącego zęba. Można rozgryźć dwa trzy goździki i żuć tym zębem przez pięć minut do utraty aromatu. Picie odwaru z kory wierzby. Łyżeczkę stołową suszonej kory wierzby zalewamy szklanką wrzątku, gotujemy dziesięć minut na wolnym ogniu, pijemy dwa trzy razy dziennie. Płukanie nalewką z arniki. Nalewkę z koszyczków arniki rozcieńczamy wodą w stosunku jeden do dziesięciu i płuczemy kilka razy dziennie usta. Dziękuję, życzę miłego dnia.